Wymiana tarczy klocków hamulcowych tył to jest Volvo X C dziewięćdziesiąt, czyli tak, pierwsza rzecz, jaką musimy zrobić, to po prostu parkujemy samochód, e, podłączamy sobie tester diagnostyczny i wchodzimy sobie w mode wymiany klocków hamulcowych, spuszczamy hamulec ręczny, musicie mieć spuszczony do wejścia tego modu, potem e, spuszczamy sobie komputerem, e, cofamy zaciski hamulcowe, jakiś śrubokręt czy coś, czy samym zaciskiem sobie odciągnąć go, żeby się po prostu zluzował. I tak, e, pierwsza rzecz, odkręcamy te dwie śrubki tutaj. Teraz ja nie wiem, co to jest, trzynastka bodajże. Tutaj te wyjeżdżamy z nimi obydwoma i ściągamy sobie po prostu zacisk hamulcowy, nie? Zacisk hamulcowy tutaj sobie można tak położyć chwilowo tak, albo sobie go gdzieś tam podwiesić i tak dalej. Możecie go sobie nawet wypiąć, żeby po prostu kabla nie, nie, nie obciążać ani nic takiego, żeby to nie wisiało ani nic w tym stylu. E, tutaj jest dosyć fajnie zrobione, bo ten kabel jest dosyć, dosyć długi, także można sobie go e, do odkręcania tych tylnych śrub można sobie go tak chwilowo położyć i odkręcić te śruby po prostu z kopyta. Jak mamy to odkręcone i ściągnięte, odkręcamy sobie później te dwie śruby. To jest chyba tutaj, nie wiem, piętnastka bodajże. Odkręcamy te, te śruby z kopyta, wyjeżdżamy z tym kopytem i wtedy mamy akces, żeby sobie wykręcić tą jedną śrubeczkę tutaj tego e, Torxa e, i żeby sobie ściągnąć tarczę hamulcową. Po tym czyścimy wszystkie po prostu przylgnie, czyli czyścimy tutaj, tutaj naokoło też warto sobie obczyścić. Czyścimy sobie te przylgnie z jednej i z drugiej strony tutaj, jak nam się trzyma kopyto. Na kopycie tak samo czyścimy sobie przylgnie tutaj, tutaj i czyścimy sobie po prostu te, te przylgnie, gdzie klocek hamulcowy po prostu nam będzie chodził po tym. I czyścimy sobie również tą przylgnię, gdzie dotyka nam klocek hamulcowy powierzchni zacisku hamulcowego. I teraz tak, bierzemy sobie, ja sobie to tutaj zawsze lekko smaruję smarem ceramicznym. Zanim włożę blaszki, przesmarujemy sobie to smarem ceramicznym. Wrzucimy sobie to... Um, o Jezu, zapomniałem nazwy polskiej, kurde. Piastę koła. I, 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 i wrzucimy sobie tarczę i zaczniemy sobie to zaraz skręcać. I teraz tak, bo też zawsze zapomnę o tym powiedzieć, ale warto sobie po prostu e, szczoteczką e, na przykład taką wjechać, od razu przeczyścić wszystkie po prostu gwinty, zarówno te, jak i te, jak i te. W szczególności te tutaj, żeby sobie po prostu pozrywać ten klej w nich, nie? Tutaj już mamy smar nałożony, zaraz wrzucimy sobie tarczę, założymy sobie tutaj, też sobie zaraz liźniemy smarem i założymy sobie te blaszki i będziemy zaraz skręcali dalej.
Teraz e, jak sobie przykręcimy tarczę, zakładamy sobie jarzmo zacisku, dokręcamy sobie te dwie śruby z odpowiednią siłą. Teraz sobie wrzucimy klocki i tutaj jest ten klocuszek bez, z tymi pinami tutaj po bokach. On idzie tam na zacisk, a ten z tymi środkowymi idzie tutaj od zewnętrznej, nie? Chodzi po prostu o to, żeby, żeby nam po prostu te piny przypadkiem nie dotykały tam na e, tłok e, z zacisku, nie? E, I teraz tak, e, na te śruby tutaj zawsze sobie je wyczyścić i dać po prostu e, klej. Tak samo tutaj jak macie nowe z klejem, to ten. I zapomniałem też powiedzieć, wyciągamy sobie to i czyścimy sobie to też e, w środku całe. E, wypukać i tak dalej. E, I nowego smaru nałożymy. Tam, znaczy to już nałożone jest, ale żebyście sobie nałożyli. No i teraz wrzucimy sobie klocki. I tutaj są klocki i one mają takie blaszki jeszcze rozporowe. Zaraz Wam pokażę dokładnie, jak to ma tutaj wyglądać, nie? Mamy wszystko ładnie pozakładane. Zakładamy sobie te blaszki. Tutaj jak nam po prostu zacisk dojdzie. Chodzi o to, że one są po to, żeby nam też ten klocek tak jakby rozprężało, nie? Żeby on e, odchodził od tarczy, żeby on nie powodował piszczenia i tak dalej, nie? Na tej zasadzie widzicie, że to po prostu powoduje taki efekt, nie? I teraz tak, jeżeli chodzi o te tarcze, to ogólnie rzecz biorąc tych tarcz, y, które są powlekane tą farbą, to ogólnie rzecz biorąc ich nie musicie y, odtłuszczać, bo one są gotowe do montażu, ale ja to tam zawsze se y, przelecę e, jakimś środeczkiem, nie? Także zaraz jeszcze sobie objedziemy to tutaj dookoła, bo tam tu dotknąłem, tam dotknąłem. I zaraz wrzucimy sobie zacisk hamulcowy, skręcimy go, nowe śruby, na śruby, na śruby nowe klej i e, zaraz składamy dalej. Jak mamy to teraz już ładnie poskręcane i tak dalej, także jeszcze wyczyścimy sobie tutaj felgę w tym miejscu i zaraz to poskładamy. Dobra, teraz jak mamy felgę zarzuconą, ja sobie to tutaj liznę smarem ceramicznym jeszcze dookoła, tak, taką de delikatną powłokę, z tego względu, że tu jest Anglia, no jest tak jak jest, pogody są takie jakie są non stop, będzie teraz lało i tak dalej, a zawsze będzie łatwiej zrzucić to koło i mniej czyszczenia będzie w przyszłości, jak cokolwiek się będzie robić, nie? I potem wrzucamy koło i wszystko. No i analogicznie po prostu z drugą stroną, nie? I później będziemy musieli wejść do samochodu, e, zdezaktywować sobie mode wymiany klocków hamulcowych, zrobić sobie jeszcze takiego self-testa i potem zaciągnąć hamulec dwa trzy razy, żeby zobaczyć, jak to tam ładnie chodzi. No i to wszystko będzie.